Wymagający przeciwnik, trochę więcej miał z gry. Nasza dobra organizacja cała gry pozwoliła nam nie dopuszczać do sytuacji bramkowych przeciwnika, oprócz chyba w pierwszej połowie po małym błędzie, po dobrej interwencji Witka piłka trafiła w słupek. Ogólnie, tak jak mówię, no dobra organizacja, bardzo ładna pierwsza bramka, odbiór ryby w środku pola, prostopadłe zagranie do Matulki, odegranie do środka i Przemek bardzo przytomnie się zachował. Druga, cwaniactwo Carlosa pozwoliło nam zdobyć drugą bramkę. Także uważam, że na tym etapie, w którym jesteśmy, po rannym treningu na pewno ta nasza dyspozycja, jeżeli chodzi o dynamikę gry, jeszcze będzie lepiej wyglądała z dnia na dzień.
Zagrało kilku nowych zawodników w drużynie. Był Łukasz, był Matulka, tak, który asystował. No i Luis Carlos przede wszystkim. Jak pan oceni tych nowych piłkarzy w Koronie?
Na temat Carlosa nie będę się wypowiadał, bo znam tego zawodnika. To, co pokazał, to nie jest dla mnie żadnym zaskoczeniem. Matulka poprawnie, nawet momentami bardzo dobrze, dynamiczny chłopak, tak samo jak Kotek. Lukas, opcja gry jako defensywny pomocnik, jako środkowy obrońca i nawet no, tak jak dzisiaj grał na prawej obronie, także uważam, że to są zawodnicy, którzy w pewnych momentach możemy ich śmiało desygnować do gry i ten poziom nas utrzymają. Na pewno przydałby się jeszcze, mówię, napastnik i jeszcze skrajny jeden pomocnik.
Też chyba dobre zawody, nie mówiliśmy o nim, Fertowsa, prawda? Szczególnie w pierwszej połowie.
Tak jak powiedziałem po pierwszym meczu w Bełchatowie, jest to chłopak, który cały czas obserwuje, analizuje grę w środku pola, bardzo dobrze się zabiera z piłką w kierunku bramki przeciwnika. Także ta jego inteligencja boiskowa na pewno pozwala nam zachować większy spokój w środku pola.
No na pewno, jeśli chodzi o drużynę, nie, teraz w tych sparingach nie kierujemy głównego jakby nacisku na wynik, tylko na te założenia taktyczne, które nakreśla nam trener. Analizowaliśmy całą rundę i mamy nad czym pracować, mamy poprawiać jakie błędy i głównie to jest naszym założeniem, żeby korygować to, co gorzej funkcjonowało w tej pierwszej rundzie i na tym się skupiamy w tych sparingach.
No właśnie wczoraj widzieliśmy na treningach, że trener bardzo dużo uwagi poświęcał na to, jak ustawiacie się w obronie, jak się zamieniacie pozycjami i tak dalej. To dzisiaj funkcjonowało tak, jak być powinno?
No jeszcze ciężko powiedzieć, żeby to funkcjonowało tak, jak powinno w pierwszym tak naprawdę sparingu, w takim można powiedzieć składzie pełnym, tak, w którym będziemy dysponowali. Wiadomo, były jeszcze mankamenty, ale po to tu jesteśmy. Jest pierwszy sparing na obozie, gdzie jeszcze te obciążenia są dosyć duże. Wiadomo, że ani jeszcze brakuje tej świeżości, ale no mamy kilka sparingów, żeby to jak najlepiej dopracować, żeby z nowymi zawodnikami też złapać ten wspólny język i mamy jeszcze trochę czasu, żeby na tym popracować.
No typowy mecz w Turcji tam z Kazachami czy z Ukraińcami. Dużo walki, dużo, dużo biegania. Pogoda też nie za bardzo turecka. Strzeliliśmy dwie bramki, jeszcze tam mieliśmy jakieś sytuacje i fajnie.
Jak ci się grało między innymi z Matulką, który tak naprawdę asystował przy tym spotkaniu? Możesz go w jakikolwiek sposób ocenić, czy za krótko?
No ten sparing można ocenić na pewno pozytywnie w jego wykonaniu wszedł. Zrobił tą akcję, nie wiem, czy to on podał, czy tam coś, tam się chyba coś podbijała jeszcze. Także ten sparing jak na bardzo pozytywnie. Ważne, żeby on nie usiadł na laurach, tylko każdy sparing szedł do przodu.